Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na ranking dwudziestu najlepszych książek, jakie przeczytałam. Na sto procent będzie to dla mnie bardzo trudne zadanie, żeby od jeden do dwudziestu ułożyć dwadzieścia najlepszych książek, które znajdują się właśnie tutaj w tym listku. Dlatego, że poprosiłam moją siostrę wczoraj, aby z mojej aplikacji na Goodreads wypisała dwadzieścia książek na takich karteczkach, którym dałam pięć gwiazdek na pięć. pięć gwiazdek z tego względu, że na Goodreads właśnie taka skala jest, czyli to te najlepsze książki. Będzie to też trudne z tego względu, że tutaj są pomieszane gatunki. Jest tutaj reportaż, literatura piękna, thriller, kryminał, no nie wiem, tak mi się wydaje, nie mam pojęcia, jakie siostra mi tutaj te, te tytuły wypisała. Mam nadzieję, że sprostam temu zadaniu i będę się dobrze bawić. Losuję pierwszą książkę. Lockdown to kryminał, który czytałam w ubiegłym roku, ubiegłe wakacje i bardzo mi się ta książka podobała z tego względu, że była na czasie, wiecie, lockdown, kobieta, która mm, musi zdobyć kasę jak najszybciej, żeby uratować swoją córkę. Podobało mi się, naprawdę mi się podobało, nie wiem, czy podobało mi się teraz tak samo, no ale no, na razie dajemy na pierwsze miejsce. Historia przemocy to książka, którą skończyłam w tamtym tygodniu. Niesamowicie mi się podobała, była tak bolesna, tak, tak prawdziwa i tak uniwersalna i no wiadomo, leci przed lockdown. Poza mną. Książka Bianki Okońskiej, jest to mój patronat. I jest to książka bardzo taka terapeutyczna dla nas, to taki katarzis dla czytelników, którzy mieli styczność z toksyczną relacją. Naprawdę dobra książka i leci pod historię przemocy. Świnka zwana Truflą. To książka z literatury dziecięcej dla młodszej młodzieży, zdecydowanie dla dzieci w sumie, ale tak bardzo mi się podobała, że dałam jej finalnie pięć gwiazdek. I widzę, że tutaj moja siostra podczas, no nie wiem, czy to będzie widać, o, podczas pisania poczyniła pewne tutaj plastyczne dzieła. <laughs> I tutaj mam świnkę. Dzięki, Ola. Leci pod poza mną. Dzisiaj narysujemy śmierć. Reportaż Tochmana, który zmiótł mnie z powierzchni ziemi. Tak bardzo bolesny, tak przesycony tym wszystkim, co działo się w Rwandzie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym.
Wow, wow, ale wiecie co? Hmm, teraz tak zastanawiam się, gdzie ją umieścić. Historia przemocy, dzisiaj narysujemy śmierć. Okej. Historia prze... Dobra, daję ją na pierwsze miejsce. Służące. O matko, ta książka jest tak cudowna. To książka rewelacyjna, pokazująca, do czego prowadził rasizm, do czego prowadziły uprzedzenia, jeśli chodzi o osoby czarne. To książka pisana z perspektywy osób czarnoskórych, ale mamy też osobę białą, e, która jest uprzywilejowana i ona rozumie osoby czarnoskóre i, jest, i chciałaby napisać o nich książkę. Naprawdę to książka godna polecenia e, i leci na pierwsze miejsce. Horyzont Jakuba Małeckiego. Wszystkie książki Małeckiego sprawiają, że, no, że moje serce otwiera się jeszcze mocniej na jego historię. Z tego co pamiętam, to mieliśmy tam mężczyznę, który bardzo dużo przeszedł. Mieliśmy również tam jej, jego sąsiadkę i oni mieli się ku sobie, ale w tym takim bardzo przyjaznym sensie. Żadnej miłości tam między nimi nie było, po prostu oni się bardzo dobrze rozumieli. I Horyzont leci przed poza mną. Rdza. No super, po prostu cudownie, chociaż e, Rdza jest jak dla mnie najlepszą książką Małeckiego. Jest lepsza niż Horyzont, to jest moje zdanie, ale też może dlatego, że to była pierwsza książka Małeckiego, jaką przeczytałam. To czytałam ją w ogóle w Jastrzębiej Górze, jak byliśmy z chłopakiem na wakacjach, narzeczonym na wakacjach rok temu. I od tej książki zaczęła się moja miłość w ogóle do Małeckiego. Rdza. Mm, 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 mm. Leci przed historię przemocy. Władca Much. To książka o dzieciach tak naprawdę, o młodych ludziach, którzy rozbili się na pewnej wyspie i oni nie mają nad sobą w ogóle żadnych osób dorosłych. Oni muszą jakby stworzyć sobie swoją hierarchię na tej wyspie. I ta książka podobała mi się, ale nie wiem, czy podobałaby mi się równie mocno teraz. Ta książka jest porównywana do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, porównywana w tym sensie, że jest tak samo ważna jak rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Ale yy, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Orwella jest zdecydowanie lepszy niż Władca Much. I, i co? Władca Much... Ja wiem, miałam z nią duży problem, dałam jej pięć gwiazdek, chyba teraz bym tych pięciu gwiazdek nie dała. No więc yy, leci przed lockdown.
Łowczyni. To książka bardzo gruba, ma ponad sześćset stron. To książka o kobietach, o Ninie, o Ninie Markowej, która postanawia wstąpić w szeregi kobiet, które latają. I dzięki tej bohaterce przenosimy się w świat wojny, kiedy kobiety właśnie no, uczestniczyły w tej wojnie, w tych wojnach. I powiem Wam, że Nina Markowa to bohaterka książkowa, która jak dla mnie jest wykreowana niesamowicie. To jest taka kobieta z krwi i kości, która nie da sobie w kaszę dmuchać. To kobieta, która umie powiedzieć nie. To kobieta, która jest naprawdę tak mocno zdeterminowana do tego, żeby spełniać swoje marzenia. No, rewelacyjna książka, rewelacyjna. I drugą bohaterką jest dziewczyna, która chce zostać fotografką. I jej ojciec sprowadza, <laughs> przyprowadza do domu swoją kobietę, która będzie jego następną żoną. I okazuje się, że ta kobieta ma dużo za uszami. Też książka o ściganiu zbrodniarzy wojennych. I ona jest tak niesamowicie dobrą książką. I o niej jest tak cicho. Powiem Wam, że nie mam tej książki u siebie, z tego względu, że jest ona w domu mojej zmarłej matki chrzestnej. To była książka, którą czytała przed śmiercią. To będzie taka moja pamiątka po, po cioci. Łowczyni. Leci na drugie miejsce. Tipi i ja. Ojejku, ta książka jest tak cudowna. Ona dla młodzieży, ale osoby dorosłe też muszą ją koniecznie przeczytać. To książka o bliźniaczkach syjamskich, pokazująca, z czym muszą mierzyć się takie bliźniaczki. To książka pisana wierszem, no taka forma nieoczywista, ale myślę, że ta forma idealnie nadaje się do przekazania czytelnikom historii Tipi i Grace. Wow, naprawdę wow. I teraz zastanawiam się, Tipi i ja na trzecie miejsce. Kasieńka. To mm, druga książka e, autorki mm, Tipi i ja, którą czytałam w swoim życiu. To e, historia o dziewczynce, która poszukuje siebie, która dorasta, która dojrzewa na kartach tej książki. Również mamy formę wiersza. E, to książka właśnie o tym, mm, jak dorastają w ogóle dziewczynki, z czym one muszą się mierzyć. To właśnie mm, fajna książka dla osób młodych, żeby zobaczyli bratnią duszę właśnie w Kasieńce. Ale nie podobała mi się tak bardzo jak Tipi i ja. No i tak zastanawiam się, gdzie ją tutaj wstrzelić. Wstrzelę ją przed, przed świnkę zwaną Truflą.
To, co zostawiła. Wiecie co, to nawet nie muszę mówić, ona idzie na pierwsze miejsce. To książka moja ulubiona, jest najulubieńszą książką ever. Wszystkim ją polecam i wszyscy się zachwycają, więc sorry, ale leci na pierwsze miejsce. Wiem, że ona nie umywa się do reportażu Dzisiaj narysujemy śmierć czy do służących, ale to książka taka moja, taka, która mm, sprawiła, że ja w sumie dołączyłam do Bookstagrama trzy lata temu. To książka, którą czytałam, którą chłonęłam i która już przeszła przez tyle rąk bliskich mi osób, że ona ma u mnie w sercu czytelniczym swoje specjalne miejsce. To książka o dwóch bohaterkach, szczególnie o Klarze, która została umieszczona w szpitalu psychiatrycznym przez swojego ojca, z tego względu, że po prostu zakochała się w takim mężczyźnie, który nie był w jej klasie społecznej, był zdecydowanie niżej. No i ojciec stwierdził, że coś z córką jest nie tak i umieścił ją w szpitalu psychiatrycznym. I to, co w tym szpitalu się działo, kochani, aż naprawdę mam gęsią skórkę, jak o tym myślę. I po drugiej stronie mamy Izabel, dziewczynę, która straciła swoich rodziców, która trafia do nowej rodziny i ta rodzina zajmuje się w ogóle takimi muzealnymi aspektami. I trafiają właśnie na ślad mm, tego szpitala psychiatrycznego, do, której, do którego kiedyś trafiła Klara. I ta Izabel czuje, że bardzo polubiłaby się z Klarą, bo też nie jest rozumiana w ogóle przez swoje otoczenie, przez rówieśników. To książka majstersztyk. Pasażer dwadzieścia trzy Sebastiana Ficka. Teraz ta książka nie otrzymałaby ode mnie pięć gwiazdek, myślę, że mniej. No natomiast nie ma co tutaj roztrząsać. To książka, która, której akcja rozgrywa się na statku pasażerskim. Tam mamy zaginięcie dziewczynki. I czytając to, miałam dreszcze, przeczytałam tą książkę tak naprawdę w jeden dzień, podobała mi się wtedy. Natomiast niektóre aspekty w tej książce były mocno naciągnięte, ale summa summarum, nie wiem, chyba z emocji <laughs> dałam tej książce pięć gwiazdek, więc daję ją przed Władcę Much. Dzieci, których nie ma, to książka z literatury przeznaczonej dla dzieci od dziewiątego roku życia, albo chyba dwunastego, nie wiem. To książka z serii pod tytułem Wojny dorosłych, historie dzieci. I to książka, która mną wstrząsnęła. To książka o obozie koncentracyjnym dla dzieci. Naprawdę to książka miażdżąca po prostu. I tak zastanawiam się, gdzie ją tutaj umieścić. Służące, łowczyni, Tipi i ja. Mm, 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 mm. Że co? Dam tą książkę przed Tipi.
Joseph, kolejna książka Małeckiego. Myślę, że zdecydowanie lepsza niż Horyzont, niż Rdzanie, ale, jak, ale lepsza niż Horyzont na pewno. To książka, która oddaje hołd autorowi Josephowi Conradowi. To książka, która rozgrywa się w szpitalu. To książka, w której mamy czterech bohaterów i to książka bardzo taka klaustrofobiczna, taka dusząca, taka, która wciąga i która zupełnie nie pasuje do Małeckiego. Ona jest zupełnie inna niż Rdza, niż Horyzont. Tam mamy takie ludzkie historie, takie proste, takie mm, codzienne. Tutaj e, ta książka jest zupełnie inna, ale co nie znaczy, że gorsza, jest zdecydowanie na przykład lepsza niż Horyzont. E, więc daję ją przed Horyzont i niżej e, Historii przemocy. Wszystko za Everest. I tutaj kolejna, e, kolejne po prostu e, dzieło mojej siostry e, góry. Ola, kocham Cię za to. Wszystko za Everest to książka Johna Krakauera, reportaż. To druga książka z gatunku literatury górskiej, po którą sięgnęłam w swoim życiu. I to reportaż naprawdę bardzo dobry. Bardzo mi się ta książka podobała, chociaż pierwsza część jakby tej książki nie jest tak mocna, tak wciągająca jak dalsza część. Natomiast ten reportaż naprawdę polecam i daję go niżej Dzisiaj narysujemy śmierć. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Orwella. To książka, która powinna być must read dla wszystkich, szczególnie dla polskiego społeczeństwa. To książka, która pokazuje, do czego prowadzą rządy dyktatorskie, do czego mogą one prowadzić. To książka mm, stawiająca przed czytelnikami pytanie, czy chcielibyśmy żyć w ogóle w takim państwie i jeśli nie, to musimy robić wszystko, żeby do czegoś takiego nigdy w życiu nie dopuścić. Trzeba się momentami nad nią zastanowić, ale to, co tam się dzieje, jest tak wstrząsające, szczególnie dla, dla mnie, bo ja żyję w Polsce, widzę, co władza robi po prostu na oczach polskiego społeczeństwa i uważam, że tą książkę powinien przeczytać każdy. I teraz tak się zastanawiam, gdzie ją tu umieścić. Ja, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, dzieci, których nie ma. E, e, e. Niżej e, historii przemocy.
Jaskółki z Czarnobyla. To jest jeden z najlepszych kryminałów, jakie mm, przeczytałam w ogóle w swoim czytelniczym życiu. To książka o morderstwie w Prypeci w dwudziestym pierwszym wieku, ale również mamy tutaj odniesienie do historii wybuchu reaktora w Czarnobylu. Mamy takie właśnie wplatane niuansiki historyczne i w ogóle klimat tej książki jest taki, taki tajemniczy, taki mroczny. My możemy jakby oczami wyobraźni przenieść się tam i no, poczuć się naprawdę tak nieswojo w tej Prypeci, w Czarnobylu i, i w ogóle. Naprawdę świetna książka, świetna. I tak zastanawiam się, gdzie ją teraz umieścić. Kasieńka, Horyzont, wyżej niż Horyzont, Józef. Między Józefa a rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. I ostatnim tytułem jest, zaraz się przekonamy, tam daralam, Czwarta małpa, też genialny thriller, który czytałam z doskoku i pewnie inaczej bym go odbierała, gdybym czytała jednym ciągiem. Czytałam ją, czytałam tą książkę w Holandii, w przyczepie kempingowej, kiedy byłam na zbiorach gruszek i czytałam ją, tak jak mówię, no z doskoku. Ale naprawdę mi się podobała, była to książka klimatyczna, to książka o mordercy, który jakby nieprzypadkowo wybiera swoje ofiary, ale informuje bliskich tych ofiar o śmierci tej osoby w sposób taki obrzydliwy. Wysyła najpierw ucho i tam odcina pewne części ciała. No i oczywiście policjanci nie mogą dorwać tego człowieka, nie wiedzą, kim ten człowiek jest w ogóle. I mamy tutaj w tej książce również aspekt psychologiczny, aspekt naszego mordercy. Możemy wejść w jego umysł, możemy wejść w jego dzieciństwo, w jego życie w ogóle, żeby jakby zrozumieć jego postępowanie. I teraz myślę, gdzie go umieścić. Pasażer dwadzieścia trzy, Kasieńka poza mną, Horyzont. Tą książkę umieszczę między mm, Świnką zwaną Truflą, a Pasażerem dwadzieścia trzy, co nie znaczy, że ta książka jest zła, jest naprawdę dobra, ale wiecie, no tutaj mam ranking dwudziestu książek, no i musiałam ją gdzieś umieścić. Więc to tyle, jeśli chodzi o ten ranking dwudziestu najlepszych książek, jakie przeczytałam w swoim życiu. Mam nadzieję, że ten ranking w jakimś stopniu pomoże Wam wybrać książkę do czytania, książkę, którą polecam i którą Wy też powinniście przeczytać. Dajcie mi również znać, czy ten filmik Wam się podobał, czy może nagrać jeszcze jakiś ranking, no, z czymś innym. Możecie mi również pisać propozycje. Będę wdzięczna za komentarze, bo ten ranking wyszedł w sumie spontanicznie i ja, os- ja osobiście jestem z niego dumna. Więc dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!